Лучшая музыка для твоих побед. Net Radio World of Tanks.
Witam, witam. Zapraszam na bitwę. Tym razem w Plutonie z Bobem na ciężkich czołgach. Myślę, że będzie co oglądać. Po przeciwnej stronie Klanowicze się wylosowali. Zimny Wilk dziewięćdziesiąt pięć oraz Dydo. Nie pytajcie mnie, skąd ten ich z tym wilkiem, ale jednak. No generalnie jedziemy tutaj klasyka na Mordor. Ciężkimi w celu przepchania, tak zwanego przepychacza. Piękny to czołg, ten lwiątko. Aż żal się z nim rozstawać. No ale cóż. Może go jednak nie będę zamieniał, nie wiem, zobacz. Spota wyłapałem od Lighta. A my lecimy dalej. Mała obcierka taktyczna. <clears throat> Tak jest, lufa skierowana. Bobo zebrał, bardzo mi przykro. Chyba nawet od Dyda. <laughs> Dokładnie tak. Jadę do przodu, nie patyczkuję się, nie kampię. Można powiedzieć, że z Bobem rozumiem się jak łysy konie. I mamy przeciwników Francuzika oraz czerwonego radzieckiego dwulufowca. Pierwsza bułeczka. Tutaj zastosowałem starą szkołę Halaka. Kontowanko. Pięknie. Dokładnie tak. Zarabiamy zwykłe pociski. Gramy fair. O, tutaj zimny wilk ma problem z przebiciem, ale trzeba tutaj udać się z powrotem na lekcję do Halaka. Stary niedźwiedź, ale jednak jeszcze ma porady dobre. Wilku skupiony, <laughs> wyjeżdża Anemix. Pięknie go gąskuje z przebiciem. Jest na mnie napalony, to jak łysy na blondynę.
Musisz w to włożyć więcej uczucia.
Pięknie tutaj próbuje mnie wilku, że tak powiem, stuknąć, ale mu nie wychodzi. Ja mu oddaję z przebiciem. Bobo z tyłu ledwo co dycha, ale walczy.
A to w ogóle jest możliwe?
W karduszek Bobo poprawia. I mała ściera tu wjeżdża, co by nam bitwę zepsuła, ale zachłanny chłopak był na Boba, dostał bułę. A <laughs> Anemix jeżdża. Ja tu widzę dwulufowca, wklejam.
I w brzuch też oberwał.
Fajnie, że typek w końcu pomyślał i pojechał na burą. O, niestety muszę tutaj kolegę kończyć. Dziękujemy. Misja prawie że zrobiona. Troszkę odbitego, troszkę obrażeń. No a przy okazji pozdrawiam Kacpra. Mam nadzieję, że rzeżucha została tam odpowiednio starta, żeby brat się nie musiał denerwować. <laughs> No, obiadek zjedz, jak to się mówi, i abyś miał siłę na twierdzę. Podjeżdżam tutaj na róg. Ale, ale stwierdzam, że wyjazd byłby błędem. Postanowiłem tutaj sobie objechać stronę. Troszkę przyspieszymy. Nic się tu nie będzie działo. Dokładnie. Podjeżdżamy na miejscówkę. Mamy suczkę, mamy Aresa. Nie ukrywam, to jest moim pierwszym celem. Pięknie. Poszedł spać. Suczka zostanie dojechana. A ja podążam przed siebie. Przyspieszymy troszeczkę przejazd, to nic się nie będzie działo. No i tutaj jeszcze będą tak zwane szachy. Myślę, jak tu wyciągnąć kamperów. Próbuję coś wymyśleć. Nasz Ares, który jest na górze, hmm. nie kwapi się pospotować. Na T sto trójkę liczyć też nie mogę. Cwening robi to, co potrafi najlepiej, czyli sobie tam machać działkiem przy skale. No i tutaj jadę do przodu w celu wyspotowania, może coś ubicia. Jakiegoś małego czołgu.
I za chwilę pierwszy nikczemny kamperek zostanie wykryty i rozpracowany. Proszę bardzo, W Z K. Pyk. Myślę, że troszkę zebrał. Walka. Walka z czasem. Walka z dojazdem. O, chłopak mi tutaj niestety nie wkleja, albo istety. Będę chciał go zaraz skończyć.
Mówiłem, nie tykaj mnie w stopę! No na co jeszcze czekamy?
Pięknie.
Za mną!
Choć mogło więcej polosować. Cweling się połakomił. Musiał odejść. <laughs> Jadę na W Z K. Przebijam. Zupełnie sobie nie zdałem sprawy, że pewna niespodzianka jest jeszcze tam schowana. Eee... <laughs> Dosłownie skampiona wręcz. Chciałem tutaj pojechać jeszcze wyświecić, coś ubić. Ale koleżka mi tutaj pyka, puka pyka, żeby jechać na sam rożek. No co się okaże, tam będzie mała ścieczynka, hmm. która chciała przechytrzyć nasz tutaj wszystkich, a mnie jako starego wilka, no to nie wypada chyba takich zagrywek stosować, chociaż kogo to obchodzi. Tu się świecę, nie widzę gościa, co przecież on jest. Jadę, jadę, jadę i proszę bardzo, siedzi sobie. trzy i pół pięćset po spocie, coś odbitego. I o dziwo wpadła kolejna M K. Dzięki, hej.